Cześć, jestem Agata Seruga, a to jest Psychologicznie o psach. Witam Was w drugim odcinku podcastu Psychologicznie o psach. Dzisiaj e, trochę, można powiedzieć, e, będę czepiać się e, za słówka, a jakich używamy na określenie um, pracy osoby, która pracuje z psem um, pod kątem zachowania. Mam na myśli behawiorystę i tak jak dzisiejszy tytuł wskazuje, poruszę temat, skąd się wzięła ta nazwa pod kątem naukowym i takim praktycznym i dlaczego mm, mam pewne zastrzeżenia a propos nazywania osób pracujących z psami behawiorystami. Zacznę od tego, że behawioryzm jako dziedzina nauki, jako gałąź psychologii powstała w dwudziestym wieku. Jeżeli poszperamy więcej w historii nauki, dowiemy się, że behawioryści tak naprawdę nie zajmowali się i nie zajmują na przykład motywacją, która jest takim czynnikiem właściwie niezbędnym do pracy z psami, do zrozumienia zachowań, do zrozumienia podstaw treningu, w jaki sposób możemy uczyć nasze psy, zwierzęta różnych zachowań. Natomiast behawioryzm jako taki dotyczy, jak sama nazwa wskazuje, po prostu zachowania. Natomiast zachowanie jest tylko wierzchołkiem góry lodowej, ponieważ obserwując tylko zachowanie, możemy wnioskować o tym, co dzieje się w głowie takiego zwierzaka. Niektórych bardzo to oburza, że um, możemy powiedzieć, że na przykład zwierzęta myślą. Nawet do tej pory jest to czasami uważane za kontrowersyjne stwierdzenie, natomiast coraz więcej badań naukowych pokazuje nam, że nie możemy pozbawiać zwierząt wyższych nawet procesów poznawczych, być może nie aż takich, jak mają ludzie, natomiast odejmowanie im na przykład logicznego rozumowania, pamięci, nazywanie siebie jako ludzi istotami, które mogą kierować zwierzętami w taki sposób dowolny, jest bardzo krzywdzące dla zwierząt jako takich.
Natomiast behawioryzm w swojej, w swoich źródłach właśnie zakładał trochę taką marionetkowość, że zachodzi pewna reakcja na bodźce zewnętrzne, ponieważ możemy w behawioryzmie mówić tylko o bodźcach zewnętrznych, które są obserwowalne. Natomiast według mnie i według najnowszych badań, spostrzeżeń nie możemy mówić jedynie o tym, co dzieje się na zewnątrz, ponieważ tak jak wiemy obecnie, bardzo dużo dzieje się w głowie naszego psa i innych zwierząt, nawet jeżeli nie wykazują jakichś konkretnych zachowań. Każdy, kto żyje ze zwierzętami obok, z psami, um, może powiedzieć, że ich psy um, zastanawiają się nad czymś, że zachodzi jakiś proces myślowy. Co prawda spotykam się również z, ze stwierdzeniami, że mój pies jest głupi a, i tak dalej. Natomiast a, myślę, że to bardziej wynika z braku umiejętności a, osoby, która mówi takie rzeczy, na przykład e, spostrzeganie wielu zachowań takich bardzo, a, bardzo niewyraźnych. Chciałabym tutaj również powiedzieć, że nazywanie osoby pracującej z psami behawiorystą jest takim spłycaniem tematu. Oczywiście kursy, jakie oferuje rynek behawiorysty psów, behawiorysty kotów, koni, na pewno jeszcze można tutaj wymieniać, ponieważ są to tematy, in, inne gatunki są mniej, można powiedzieć, powszechne. Natomiast osoba, która pracuje ze zwierzętami, nie może tylko polegać na zachowaniu. Powinniśmy bardziej, bardziej patrzeć na psychologię poznawczą, a na przykład na et, również na etologię, która jest blisko mojemu sercu, a, która mówi o zachowaniach danego gatunku w środowisku, czyli nie w taki sposób, jak zakłada behawioryzm, że widzimy tylko jakby bodźce zewnętrzne i jakby sobie kreślimy przyczynę i skutek danej interakcji. Natomiast w etologii mamy o wiele większe pole do popisu, o wiele więcej czynników, które są takie płynne. Na przykład w jaki sposób wykształca się zachowanie w potrzebie do środowiska, jakie są zachowania takie przystosowawcze, ponieważ na, na przykład dany gatunek będzie się inaczej, załóżmy, zachowywał Jeżeli mówimy o gatunku dzikim, na przykład w jakimś ośrodku, ogrodzie zoologicznym, gdzie ma o wiele bardziej ubogie środowisko niż środowisko naturalne i tam będzie wykazywać inne zachowania niż w środowisku naturalnym. I etogram, czyli ten zbiór zachowań charakterystycznych dla gatunku, będzie troszeczkę inny. Chciałabym właśnie tutaj zaznaczyć, że behawioryzm jako nauka, jako nauka mówiąca o zachowaniu, czasem wyklucza takie szersze spojrzenie na jakiś problem, ponieważ nie możemy blokować jedynie zachowania, na przykład, a jeżeli chcemy go zmienić, powinniśmy spojrzeć szerzej właśnie na środowisko, na to, jakie emocje przeżywa pies albo inne zwierzę i w jaki sposób możemy nauczyć um, zarządzać tymi emocjami, um, zarządzać w taki sposób, żeby poradzić sobie z nimi w danej sytuacji. Um, brzmi to dosyć tak właśnie psychologicznie, terapeutycznie. Zarządzanie emocjami również pojawia się w wielu kontekstach pracy z ludźmi. Natomiast myślę, że pracując z psami bardzo powinniśmy czerpać z psychologii ludzkiej, ponieważ bardzo wiele badań naukowych, które przeprowadza się pod kątem umiejętności poznawczych psów, bazuje głównie na badaniach naukowych, które były przeprowadzone wcześniej na dzieciach. I te wszystkie paradygmaty, które chcemy zrealizować w ramach badania, są bardzo podobne do tego, w jaki sposób badamy w taki sposób właśnie psychologiczny umiejętności poznawcze dzieci, więc jak najbardziej możemy tutaj porównywać te wyniki pod kątem rozwojowym, na jakim stopniu rozwoju mniej więcej są nasze psy w taki poznawczy sposób jak ludzkie dzieci. Oczywiście musimy troszeczkę brać poprawkę na to, że psy nigdy nie będą ludźmi i ludzie nigdy nie będą psami. Natomiast możemy sobie popatrzeć, w jaki sposób właśnie te zachowania dostosowują się do środowiska, w jaki sposób ewoluują, dlaczego na przykład powstały. My bardzo razem z psami dzielimy długi okres w ewolucji, dzięki któremu zdążyliśmy jakby się dostosować do podobnego środowiska, podobnych wymagań.
I to też jest taki czynnik mm, przemawiający za tym, że powinniśmy spojrzeć na ten gatunek w bardziej psychologiczny sposób. Mam na myśli w taki szerszy niż mówi nam behawioryzm, chociażby ze względu na to, że mamy bardzo zbliżone środowisko życia, razem mieszkamy w miastach, psy są właściwie w stu procentach zależne od człowieka i w dosyć podobny sposób przetwarzają informacje. Więc mówienie tylko o behawiorze, o behawioralnych aspektach jakiegoś problemu jest, tak jak mówiłam, właśnie takim spłycaniem, takim mówieniem trochę, że wystarczy, wystarczy manipulować zachowaniem, nie zaglądając do tego, co czuje dany pies, kiedy w taki sposób się zachowuje, co robi z tymi informacjami, które dostarcza mu środowisko, w jaki sposób je wykorzystuje, przetwarza, w jaki sposób się uczy i w jaki sposób pamięć wpływa na dalsze wybory, decyzje tego psa. I wszystkie te słowa, które przed chwilą powiedziałam, biorą się z nauk kognitywnych, czyli poznawczych, które są o wiele głębsze według mnie niż behawioryzm, ponieważ tutaj zaglądamy do wnętrza umysłu zwierzęcia lub po prostu człowieka. Mówiąc na przykład o pamięci, nie możemy tylko mówić o zachowaniu, ponieważ ta pamięć jest przetwarzana, jest w ogóle zapamiętywana, przechowywana, wydobywana na przykład w danym kontekście i to się dzieje poza obserwowalnym zachowaniem, jakby to się dzieje w głowie, zanim jeszcze zobaczymy dane zachowanie. To był tylko przykład pamięci. Takich przykładów jest o wiele więcej. Natomiast podsumowując już, e, chciałabym zwrócić uwagę na to, w jaki sposób e, mówimy o pewnych kwestiach. A może być to właśnie takie odbierane jako takie czepianie się za słówka, natomiast z mojej perspektywy zwracanie uwagi na to, jakich słów używamy, mówiąc o pracy ze zwierzętami, o psach, o nas samych, ma bardzo duży wpływ na to, jak kształtuje się nasze postrzeganie danej jednostki, jakiegoś problemu. Więc zamiast spłycać, spłycać zawód behawiorysty po prostu do behawioru, Bardzo fajnie by było pochylić się nad tym z takiej szerszej psychologicznej perspektywy. Oczywiście również można usłyszeć, że osoba pracująca z zwierzętami to treser i również takie nazwa figuruje na oficjalnej liście zawodów w Polsce. Jest to według mnie jeszcze gorsze słowo niż po prostu behawiorysta. Takie prosto ze średniowiecza, można powiedzieć. Na ten moment szczerze nie mam a, jakiegoś swojego pomysłu, w jaki sposób możemy mm, nazwać a jakoś szerzej właśnie ten zawód. Może być e, zoopsycholog. Natomiast um, społecznie bardzo szeroko funkcjonuje właśnie nazwa behawiorysta. To by było dzisiaj na tyle. Jeżeli macie swoje spostrzeżenia, jeżeli macie swoje komentarze, którymi chcecie się podzielić, bardzo będzie mi miło, jeżeli napiszecie coś od siebie. Do, do usłyszenia.